Jestem w Meksyku i w stolicy, która się nazywa również Meksyk. Mieszkam w hotelu Fontanna Reforma. Fontan Reforma. Jaki ciekawy, piękny mural na tym hotelu. Hotel czternastopiętrowy w samym centrum miasta. Ja z tego bardzo jestem szczęśliwy, bo będę mógł dużo zwiedzać. Właśnie przechodzę, wchodzę teraz do hotelu. O, jeszcze raz zobaczymy ten napis. Hotel Fontan i wchodzę do środka. O, jaki wystrój ciekawy. Duża restauracja, właściwie taki barek, lobby bar. A jeszcze co ciekawego muszę zobaczyć, że wszędzie są przepiękne kanapy, gdzie można wypoczywać. Tutaj również schody kręcone prowadzą na pewno do jakiś, bo jest winda, ale schody prowadzą do takiej antresoli na górze. No i oczywiście kolorowe światła, wysoki hol, ciekawy urządzony zieleń, związane z Meksykiem postacie pani z czaszką. Taki wystrój ciekawy holu. Barek. No tak wygląda hotel, w którym mieszkam. Windy, pokój wygodny. No tak. Można wyjść na parterze, na taras jeszcze. Zieleń ładna. No i taras. I z tarasu schodzę na ulicę. Ale jeszcze najpierw zobaczymy, jaki ruch uliczny, jakie wieżowce, jakie tam zabytkowe kościoły. Punkt autobusowy, przystanek. No wszystko w centrum. Bardzo jestem zadowolony, że będę w takim hotelu mieszkał w centrum miasta.